Witam Was serdecznie już po wakacjach. Skoczyłem na świeże powietrze się przejść, zobaczyć, co się podziało w okolicy. Może coś nowego. No i zobaczymy. No i tak patrzą na mnie, że chodzę sobie, gadam do telefonu. Nie wiem, jak uśmiechają się i uciekają, kiwają, coś tam. Nigdy nie wiem, o co chodzi. No to tak pełno kotów jest, bo to taka jedna biała, też biała kobieta karmi tutaj koty. Kocia mama. Nie ma co robić, pewno karmi koty. Tu przechodzę koło tego Green Beauty. Tu mi kiwają. Tu mnie znają akurat na tej ulicy. Tu mi kiwają. No i wróciliśmy z wakacji, trochę byliśmy na wsi, posiedzieliśmy u rodziców Tuti. Fajna sprawa. Ale no i tu chłopaki kiwają, bo już mnie znają, tak? No, tutaj sprzedają sobie jedzonko, takie co wam kiedyś pokazywałem. Zrobię wam całe filmiki o tym jedzonku właśnie tutaj w Dżakarcie, póki jestem w Dżakarcie. To już wam kiedyś obiecałem. Co do życia na wsi, no <laughs> w porównaniu do tego na przykład, co tu widzicie, no to wiadomo, że w mieście, w Dżakarcie masz dobrą pracę, to masz dobrą kasę. Hello. A jednak jak tam też mi chłopaki kiwali, myśleli, że ich kameruję, a ja siebie kameruję. Bo mam kamerę z przodu, trzymam, tak to myślą, że to ich kamera. Ja gadam do was. No, jeżeli ktoś odpocząć, jest fajnie. Jest o wiele chłodniej, jest jakieś prawie 10 stopni różnicy, tak? W nocy mam jakieś 20 stopni, no tutaj mam w nocy do 30 stopni. Tam jest w nocy 20, 21. Tutaj wiadomo, beton, asfalt, to wszystko wygrzane. Ja jestem na takim durnym skrzyżowaniu. Tu się schodzą trzy drogi, oczywiście tutaj nikt nie wie, kto ma pierwszeństwo, także kto większy i cięższy, ten jedzie, nie? No, idę zobaczyć, no, odświeżyć stare kąty. Się przyzwyczaiłem do tego, do dużo słońca, strasznie dużo słońca. Jak się dobrze czułem strasznie, jak rano otwieram oczy, słońce wpada do pokoju, otwieram sobie drzwi i sobie opalam kopyta, nie? <laughs> Tak miałem akurat od wschodniej strony okna i że tak jak sobie otworzyłem, to kopytka mi się opalały. Ale zobaczcie, jak to ładnie się porobiło. Płotek zrobili. Nie wiem, czy to widać.
A, tu gdzie chodziłem, wam pokazywałem ten ryneczek, nie? No to tutaj zrobili płotek i krzątki. O, i są te... Znaczy to widać ten krzak? Ten krzak, co wam tutaj pokazuję, to jest chili. A to są orzeszki ziemne. Ja wam pokazywałem na wsi. Posadzili czy posiali. Nie wiem, czy orzeszki ziemne się sadzi, czy się sieje. No ale orzeszek ziemny to jest korzeń, tak? To czyli to o kasawę. No, coś tu porobili. No, tylko się zatrzymałem, to od razu mnie komary dziabią. No i to jest tak, to jeszcze już wam kiedyś pokazywałem, nagrywałem. Życie na wsi. Życie na wsi. O tutaj jakieś, to będzie jakieś dyniowate. To wygląda ma jak liście dyniowate. Co do tego, czy na wsi da się żyć. Można żyć na wsi oczywiście, ale co musicie wiedzieć, rolnicy, farmerzy żyją biednie. Nie, te zwierzęta, które hodują, to jest zabezpieczenie na przyszłość, na przykład. Jeżeli musi iść do lekarza, zapłacić jakieś za prąd, inne pierdoły, idzie, sprzedaje kozę, z pieniędzy za sprzedaż kozy opłaca rachunki, inne pierdoły. To nie są jakieś intensywne hodowle, po prostu oni je mają po dwie, trzy kozy, jedną krowę, jednego byka. Z krową to tam nie widziałem nikogo, żeby były krowy, tylko widziałem byki tam są, nie krowy. Prawdopodobnie tego, że nie widziałem, byłem w iluś tam domach i nigdzie, nigdzie nie widziałem, żeby ktokolwiek pił mleko. Nawet dzieci nie piją mleka, z tego co zauważyłem. Nawet takiego sklepowego. W tych sklepikach wioskowych nie było wcale, nie było jakiegoś mleka. Znaczy były mleka, ale takie, jak wam to powiedzieć, mleka słodzone z czekoladą, nie wiem jak one się nazywają, takie pierdoły. Dzieci przeważnie jedzą ryż. Ryż z bananami, ryż z owocami. Chociaż ja zrobiłem ryż z jabłkami, powiem wam, że powiedzieli, że dobre, ale to tylko tak powiedzieli, o, jakiś robal mi wskoczył do buta. Powiedzieli, że dobre, ale tak z min ich wywnioskowałem, że nie chcieliby tego codziennie jeść, nie? Ryż oczywiście jest gotowany w takim szybkowarze, nie szybkowarze, sorry, w takim ryżowarze, tak jak u nas samowar, szybkowar, nie samowar. Samowar to są raczej do takich, no wiecie, takim termowarze.
Wrzucają ryż, zlewają wodą i gotują. Bez soli, bez przypraw, bez ziół, bez niczego, nie? Się przedostać. Muszę popatrzeć, żeby mnie nie przejechali, bo się oduczyłem prawie. Chociaż na wsi też jest niebezpiecznie. Widziałem, jak gościu na zakręcie wyrżnął na tym komarku i oczywiście jechał bez kasku, tak? No, jak wyciął, go pozbierali. Cała pół twarzy zdarte. Jakby miał chociaż kask, to by mu chroniło pół głowy. Ale tak, że nie miał kasku, to prosto twarzą zaorał. Na zakręcie po prostu, na piasku go wyrzuciło. Nie uważał. No mniejsza, nie, o tym nie pamiętam teraz, o czym mówię. O życiu. Mieszkańcy tego jedzą ryż z warzywami. Mięso jedzą od czasu do czasu. Teraz jak byłem, to było to święto iftar muzułmańskie, gdzie zabija się zwierzęta w ofierze dla Allaha. To było no to jak miał zabić syna. Kto to miał to zabić tego syna? Ten Abraham miał zabić syna. No i na to święto, no to ja poświęciłem, kupiłem owcę, kozę. No i wtedy dla całej wsi tą kozę była zamordowana. No i dla całej wsi, każdy ze wsi dostał. Ta wieś to jest, nie wiem ile tam było domków dokładnie, ale może z 8 domków i tam każdy dostał część tej kozy. To się bardzo cieszyli, bo wtedy zjedli jakieś mięso, nie? No i podniosłem z ziemi taki pieniążek. Dla nich to jest nic nie warte, ale kuźwa, oni nie wiedzą o tym, że znajdą 100 takich, to już jest kurwa. Szkoła. Tu zawsze to jest moja, to chodzę w koło. Tutaj zaraz dojdziemy do mojego. Ja muszę chodzić, muszę robić coś. Nie mogę siedzieć cały czas w pokoju, teraz trochę mam roboty, bo te filmiki obrabiam. Próbuję tą kartę SD odzyskać. Odzyskałem ją w komputerze i mogę, mam trochę więcej filmików. Tutaj chłopaki gotują, tutaj chłopaki jedzą. No, a ja sobie takie ideje, takie rozkminki. Idą o godzinie 22, o godzinie 21 na wsi nie ma nikogo. Wszystkie chaty są pozamykane, wszyscy siedzą w domach. Idą spać. Idą spać o świcie, nie, godzinę przed świtem wstają. Wstają na modlitwę. Po modlitwie O, moja jest pusta, ale dzisiaj robiłem, dzisiaj ćwiczyłem w domu. Dosyć ostro dzisiaj poćwiczyłem. To dzisiaj już nie będę skakał z piłką. Jutro sobie pójdę z piłką. Wstają kobiety, oporządzają chaty, czyszczą, myją tam wkoło domu, obchodzą gospodarstwo, a faceci idą na swoje poletka, te co wam pokazywałem, tam zobaczycie na filmach, idą na te poletka i z tych poletek zbierają to, co mają, tak słoniową trawę, tam kasawę i te inne jedzonko, co oni tam sobie mają. Przychodzą, to jest godzina przed 12, od 11 do drugiej trwa u nich przerwa obiadowa, a raczej to jest tak o 11 już jedzą jakiś posiłek. Wcześniej może jakieś tam wciągają coś takiego na szybko. Wodę oczywiście, prysznic sobie biorą rano. Fajny Mercedes, takiej starej daty tam stał. Za tym. Wychodzą do pracy na poletko i przynoszą warzywa, owoce, warzywa, tam te kokosy, co oni tam mają, banany, to co dojrzałe, co potrzebują do zjedzenia. A w międzyczasie żony wstawiają właśnie ten ryż. Ryż tam jest gotowany 24 godziny na dobę. Jest już wsypany wsypuje się po prostu. Ja nie wiem, muszę sobie takie kupić, bo ja nie umiem gotować ryżu. Wsypują do, tam za mną widzicie, blokowiska, a tutaj mieszkają dygnitarze. Tu już znacie ten teren, bo już wam pokazywałem. I ten ryż jest na bieżąco. 3 razy dziennie jedzą ryż, tak? Na śniadanie, na obiad i na kolację. No to ja 3 razy dziennie ryż, ja wiem, co drugi dzień jadłem ten ryż. Przepraszam za rękę, ale muszę poprawić, bo mi ścierpło. 3 razy dziennie jadłem ten ryż. To dla mnie za dużo jest 3 razy dziennie ryż. Nie chcę jeść 3 razy dziennie ryżu. To ja jadłem same jakieś tam kurczaki i tam co tego. Mordowali te kurczaki, żebym miał co jeść, nie? <laughs> Przynajmniej przywiózł sobie coś tam pojem. No a jeszcze weselisko było, to co zostało z weseliska, to jeszcze tam parę dni było, ale większość to się wydało. Wydało się gościom. A wam później jeszcze dokładnie opowiem, na jakiej zasadzie to tam było wszystko. Na jakiej zasadzie się dostawało kasę i jedzenie się dostawało i później co z tą kasą i co z tym jedzeniem się robiło, to wam później opowiem, jak będziecie chcieli.
No i takie tego. Przychodzi taki farmer, przyniesie to na plecach, oni wszystko noszą. Chyba że ktoś naprawdę ma tego, no to jedzie. Jadą na tym, mają te komarki. Nie wiem, czy coś będzie słychać. Jadą taką wielką, naprawiają, budują taką hacjendę zapewne jakiegoś dygnitarza. No i naprawiają tutaj, i naprawiają te, co ja mówię? A przychodzą do domu, zjedzą ryż z warzywami, do tego chili, oczywiście, czyli czosnek, warzywa jakieś. Zjedzą sobie ten ryż z warzywami i do tego te chrupki takie z głębokiego oleju. Też z tapioki na przykład, albo rzadko z ziemniaka, nie? Z ziemniaka rzadko, ale mają tą tapiokę i oni używają to, i tą kasawę i używają to jako ziemniaka, tak? To sobie pałaszują. Tutaj macie, tutaj hałasu jest, ale tutaj są te ładnie zrobione przy tych. No i nakarmi tam, oporządzi te krowy, przychodzi, jest 11, zjada, jest 12. I wtedy siedzą sobie, piją herbatę. Nie widziałem nikogo, żeby ktokolwiek pił kawę. To w Dżakarcie piją kawę, tą rozpuszczalną tutaj, te Starbucks te wożą i piją kawę. Byście mu nie mówili, że tu nie ma samochodów w Dżakarcie. To są takie wozy, że masakra. Że ja nawet nie wiem, co to za firmy są. <laughs> A nazwy to już nie wspomnę. A tu właśnie Starbucks przejechał. No i taką kawę z takiego Starbucksu tutaj piją. A tam na wsi nie ma Starbucksów takich, trzeba gdzieś tam dojechać do sklepiku, też można sobie kupić rozpuszczalną, ale przeważnie herbatę piją indonezyjską. Udało mi się wydębić 4 paczki takiej herbaty. Jest tak dobra, że ja cały czas tam piłem tą herbatę. Normalnie nie wiem. Żłopiłem, żłopiłem non stop. Zimną, ciepłą, gorącą. No i gościu się śpi, nie? Gościu, no znaczy może się iść przespać, może sobie poleży. I tak mu schodzi do czwartej. No chyba że w domu ma jakąś robotę. Tutaj taksówki czekają. Tutaj dygnitarze mieszkają, czasami wołają taksówkarza, żeby pojechał, coś im zawieźć, przywieźć. No i tak sobie odpoczywają i oporządzą te zwierzęta. Później do czwartej w sumie nic nie robią. O czwartej jeszcze raz idą przynieść sobie, nanieść tam trawy.
Tych trawy, czy tam tych ziół tam, co oni tam karmią te stwory. I później znowu sobie siedzą i tak do 8 wieczora sobie siedzą przed domem, z sąsiadami gadają. Sąsiedzi są tak, wszystkie domy są pootwierane, tak? No, czyli jak sąsiad do sąsiada krzyczy, to po prostu jest taka rozmowa. Nikt nikogo nie widzi, a słychać, jak jeden do drugiego krzyczy i oni się komunikują w ten sposób. Normalnie to było dla mnie coś niesamowitego, jak oni potrafili to, jak to działa, nie? Że się na przykład dom jest otwarty i teraz chcesz coś od sąsiada, nie? Od sąsiada, który mieszka 5 domów dalej. I teraz krzyczysz do pierwszego sąsiada, nie? Ej, ty, Zdzichu, powiedz Jarkowi, żeby przyniósł mi tam sierp tatowy. No i teraz krzyczysz, nie? I Zdzichu krzyczy do następnego sąsiada, który jest od dom dalej. Ej, ty, Franek, powiedz temu i temu, żeby przyniósł tego. Znowu kasę znalazłem. Oni tego nie zbierają, a ja to zbieram. Już mam 5 stów na ich nie. No i tak za chwilę patrzę, za 5 minut przychodzi Jarek i przynosi się sierp tatowy, nie? Takie jaja. Taki telefon, nie musisz dzwonić. Wystarczy, że sąsiadowi krzykniesz i tak się porozumiewają. Na przykład zdumiewające jest to, że jeżeli oni rozmawiają między sobą, to nie patrzą twarzą w twarz, tak? Oni nie patrzą twarzą w twarz do ciebie, na ciebie, tylko oni są zwróceni całkiem w inną stronę, a mówią do ciebie, nie? I to nikogo nie zraża, że mówisz do mnie, a na mnie nie patrzysz. Nie, to jest u nich normalne. Mowa jest takim, wiesz, to nie jest krzyk może, ale mówią głośno. Mówią głośno, tak śpiewająco, śpiewającym głosem. I tak sobie życie im leci. I tak jest na wsi. No ja bym miał tam zostać i nic nie robić, to bym się trochę zanudził, bo po jakimś czasie już ta wieś też by mnie znudziła, nie? Na razie było wszystko ciekawe, wiesz, te instalacje tam, jak <laughs> niektóre rzeczy to tak, takie instalacje, że masakra. No ja nie wiem, czy to nie będziecie widzieli, czy to jedzie. Z ambasada Ukrainy jechała. Miała chorągiewkę ukraińską.
No i dobra. To na razie tyle. Jakbyście coś tam chcieli więcej, jakiś rozkminek na temat wsi, oglądajcie filmiki. Tak? W filmikach będzie dużo więcej, tak? Będzie pokazane. Będzie pokazane ten wszystko. Dobra, to na razie tyle. Zapraszam do filmików i do zobaczenia.